Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up. The choice is yours.
Co za kurwa czarna dusza.
<laughs>
Dawać, gra online.
Założona drużyna.
Co za bęcwały.
A zmienili tu tło kurwa w menu, co? Tu było kiedyś inne.
Założona drużyna.
Teraz to poczekaj.
Drużyna, do której dołączyłeś, jest już w grze. A wypierdalaj.
Jeszcze raz musisz.
Opuść tą drużynę. <laughs> Idę z portu do Dickensa, czekaj.
Bym sobie powysadzał jakieś samochody, polatał ty.
Jezu. To...
Ja nie wiem, jak się C4 rzuca i detonuje, a ty chcesz, żebym ja auta wysadzał, kurwa.
Znajdę jakiś inny serwer.
A to dawaj, to pójdziemy na pusty serwer zobaczyć, jak fajnie będziesz latał to.
Nie, bo tu on nagrywa, on chce nagrać.
O, tam marudzisz.
Ja pokazuję ludziom, jak się gra.
A nie chcesz polecieć w kurde w kosmos tym pojazdem opancerzonym?
Ach, no.
Vanilla Maps, kurna jaka nazwa, ja pierdaczę.
Ej, wy już weszliście na serwer, nawet nie zaczekaliście na mnie.
Nie, nie jesteśmy.
Zagnoję łyse.
Czekamy.
Bez obrazy dla Przemcia oczywiście.
<laughs> Jaki śmiech!
Ja oglądam koleżankę, jak się wodą wiadra znowu oblewała, kurwa.
Nie,
I lubię, po prostu niektórzy są tak jebnięci. Gdzie ten Maki? No jest Maki, odpalaj Dziukens, kurwa, ile mamy czekać, kurwa? W zajebistą grę nie ma czekania, kurwa, się tylko gra. O, następna, no kurwa, patrz, wszystkie się już rozbierają, kurwa, i robią sobie.
Ale właśnie, a które youtuberki poszły?
A ja nie wiem, nie sprawdzałem przy ani jednej, czy robiły. A te, co wysłałem, to była na pewno ta Zosia NS, tam była, miała najwięcej. Była, zaraz ci powiem, czekaj, kurwa, Marian, no, wyluzuj, kurwa.
Nymfa.
Nimfa, nie wiem, czy ona była, miała dużo, czy nie. Zaraz ci powiem, kurwa, nie pamiętam już.
Sam jesteś nimfa.
Ale tą, co wrzuciłeś, była zajebista.
Ej, a co my gramy?
O co chodzi?
Co to jest teraz? O, mam tutaj coś, kurwa, czekaj, AKU jeszcze raz spróbuję.
Który głąb wybiera te mapy, ej, co?
Co to kurwa jest? Uuu, ciemno, o, ciemno.
Obrzasku? To jest obrzasku, tak?
Nie, nie ciemno.
Bo ja mam na razie na drugi monitor.
Ale serwer?
Yeah! Obrzasku!
Ale kurwa akcji!
O!
Dajemy, dajemy, rozpierdolimy nubów, kurwa, rozpierdolimy nubów, kurwa. Na taką małą ilość ludzi mam szansę jeszcze, kurwa.
M98B, proszę państwa!
Ej, ale który głąb bierze dominację?
Akcji. Bo gramy na dominacji.
Ja chciałem dominację!
No, właśnie.
Bo dominację znam.
Jołopie.
Podbój się gra, nie.
Daj spokój.
Podbój, kurwa, na tych jebitnych mapach, gdzie co 2 sekundy mnie, kurwa, czołg albo helikopter rozpierdala. Potem przyjdzie taki kromka specjalnie po drugą stronę se siądzie i będzie mnie wkurwiał, tak jak ostatnim razem, kurwa. Ostatnim razem było dosłownie to samo. Weszłem ledwo na podbój, już kromka się dołączył i się ze mnie śmiał, że mnie rozpierdala helikopterem co 2 sekundy, kurwa. Nie ma chuja!
A ja przeklinałem, że nie da się helikoptera rozpierdolić, nawet jak w niego pierdolnie że RPG-iem, kurwa, on dalej leci dalej, kurwa, trzech spawaczy w helikopterze, trrrr.
RPG było sobie wziąć.
Zajebaj takiego, kurwa. Ni chuja, kurwa. Spierdalać mi z pojazdami, ja tu chcę najpierw się przyzwyczaić do tego ścierwa jebanego, kurwa, zwanym Battlefield. I już napierdala mi ktoś mi go zgarnął, co za chuje jebane.
No ale też mam asystę jako zabicie.
I zajebał mnie, tak, oczywiście, z tuby. O, tuba! Yeah, very nice.
O, headshot.
No comment, kurwa. Czekaj, gdzie mam się urodzić, żeby kurwa rozpierdol dokonać? Tutaj.
<laughs> Z biodra posprejowałem double kill.
Nie trafiłem go. Mam cię, nigga! Come home over here. Over here.
Trochę nie czaję tych map jeszcze, no. Znaczy jeszcze, no.
Ja też nie, ale biegam tam,
Come here.
Nie, stary, ja
gdzie są punkty.
Manki, skąd cię zabił?
wolę włosy wyrywać w Call of Duty niż kur...
Skąd cię zabił, Manki?
Co?
Dzięki za informację. Dużo mi pomogła.
Nie ma za co. Nie ma za co.
Najlepsze na świecie, potwierdzone info.
Wolę wyrywać włosy w Call of Duty niż kurna gałkę oczną. Boże, ja się tak
What? What the fuck? Jak kurwa 29? Twój stary kurwa 29 jeszcze życia ma, kurwa może. Jakie to jest popierdolone.
To na kanał idzie.
Tak.
No i zabicie wroga i tak ma kurwa być. Jeszcze granata mu rzucę chujowi.
A nas też nagrywasz?
Tak, bo mu pokazałem, jak się wsadza.
Wszystkich nagrywam, kurwa, jako dowód osobisty, kurwa.
O cholera. To pozdrawiam widzów Pinguina.
Ha, ha, ha.
Pokazałem pingwinowi, jak się wsadza i teraz nagrywa.
Co, jak się wsadza? Kurwa, człowieku, ja już dawno wiedziałem, jak się wsadza, kurwa, ty człowieku, już to kurwa...
Pokazałeś Pinguinowi, jak się wsadza? To fajnie, Dziukens fajnych rzeczy uczy.
Już minimum 10 lat wiem, jak się wsadza, kurwa, i każda jak na razie była zadowolona z tego, jak ja wsadzam.
Te, nie ucz... Te, dziuku, nie ucz ojca, jak dzieci robisz, te.
No, kurwa, dokładnie, ty, kurwa, to teraz dojebał, kurwa, jak się wsadza, ty. Człowieku, wsadzałbyś tak jak ja, kurwa, to miałbyś o wiele lepsze życie, kurwa, człowieku. Się dojebał tego, jak ja wsadzam, kurwa.
Oho. <laughs>
Już nawet nie ogarnął Dziukens, kiedy ci wsadza.
Kurwa, mać.
Weź, jakie puchary.
Się dojebał, kurwa, starzyzny. Patrz, a ja teraz zrobiłem, kurwa, taki haks, pobiegłem naokoło. I nie znalazłem nikogo, ale biegnę dalej.
No nie, no chodźmy na jakiś podbój, no.
Czekaj, to ja dzwonię po Kromkę. Ja dzwonię po Kromkę, idziemy na podwój.
No chodźmy na jakiś podbój. Niech Kromka z nami przyjdzie pograć.
Ale tylko jak Kromka będzie grał z nami, kurwa, bo ja nie,
No dobra, no to
Tak, z nami, z
on mnie to, kurwa,
Kromka będzie grał z
nami, z nami.
białe gorączki doprowadza.
nami.
No ostatnio też miał polewę z tego, że mnie
No to dobrze,
Z
zabijał.
cicho, Kromka będzie z nami grał.
nami.
Zaraz do niego zadzwonię.
No, Dziuku mu tam.
Zaraz mu napiszę. Kromeczka, wbijaj, pingwin, święto ziemi dzisiaj.
Pingwin na Battlefieldzie to jest rzadkość.
O kurwa, ostrzeżenie, jestem za...
Pingwin na wakacjach! <laughs>
No i dlaczego sam przejmuje flagę?
Czekajcie, telefon muszę odebrać.
Kromka dzwoni!
Kurwa, plecy!
Kromka dzwoni!
Plecy! Strzelać w nich! Czekaj, babo, gram w Battlefielda, kurwa!
<laughs> Ja.
Nie ma czasu na pierdolenie. Zobacz, jakiego killa zrobiłem, kurwa. Jak to naprawdę wgram, to na killa, patrzcie, kurwa. Takiego ładnego zrobiłem. Strzeliłem w ślepo. Dobra, bo mi kurwa nagranie psujesz. What the fuck?
<laughs>
Tylko mikrofon wycisz, co?
Ja, kurwa, ich spiele, motherfucker.
No.
Und zwar Battlefield, kurwa, deshalb, kurwa, super Spiel, kurwa, super Game, kurwa.
I szpile. Szpile, szynę, szpilek.
Chłopaki, ja na flawless lecę!
Ja, super, kurwa, kurwa Game, motherfucker, yo, in your face, kurwa.
Flawless będzie, kur...
Ej, ma ktoś amunicję?
No ja mam.
A gdzie jesteś?
Biegnę do ciebie, mój wierny rumaku.
Einfach so, ich hatte jetzt gerade richtig Lust, Battlefield zu zocken und jetzt nehme ich gerade mit Stimme mit allem auf und deshalb dein Deutsch
O, mega, tu daleko jest.
To się wytnie.
stört mein Video.
To się wytnie.
Dzięki.
No.
Ja, na klar, bevor du schlafen gehst.
No kurna! No i z tej samej
Na ja, mach das.
Uuu, ile ich tu jest?
snajperki, jak mocniejszy!
LOL. Danke schön.
Bis dann.
O, asysta zabicia! Kurna, gram na samych asystach.
I dir auch bis dann. So, napierdalać. O kurwa, chciałem, ale już w tej klasie nie mam apteczki, lol.
Nie no, w dupę mi taką dać.
Zapomniałem obejrzeć tego filmiku, gdzie to się mi przeszło.
No widzisz, lamusie. Widzisz. Słuchaj, Dziukensa daleko wejdę.
HP, HP, please, HP, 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 kto ma HP, HP?
Dobra, ja biorę to gówno.
Ej, ludzie, jak ktoś ma apteczkę, rzućcie gdzieś apteczkę, kurwa, bo u mnie, kurwa, very fucking ugly, kurwa, to wygląda.
Gdzie jesteś?
Ale killa przyjebałem, kurwa! Aaaa, pro gamer Penguin, kurwa, napierdala, ma co prawda 26 życia i tubę odblokowałem, kurwa, tak ma być, zaraz wezmę bazukę, czekaj, jak przypierdolę.
O kurde.
Pokaż się ktoś.
Masz manki aptekę, bo cię nie podniósł na full.
Gdzie jest apteka, gdzie jest apteka, to widzę.
Ale panowie, normalnie miażdżymy! Triple cap!
No jo, no.
Lekko, kurwa.
Bronimy A!
Lekko, Marian, kurwa. PBC na Battlefieldzie, kurwa, to nie ma...
PBC na Ibizie. Nie zrobiliśmy.
Nie ma chuja we wsi, kurwa.
Patrzcie, jaki double kill, kurna no!
Jedyny masz w plantach PBC tutaj.
Wiem, <laughs> ale mam. Na broni nawet mam. Bam! Z tuby, ale ktoś mi go zgarnął, kurwa. Chuje jebany. O, 10, 9, 8, spierdalam, ej.
Ja mam jakiś czerwony obrazek.
A ja nic nie mam chyba. <laughs>
Czerwony emblemat mam czerwony.
O ty, Szmiro, nie zauważyłem cię.
O nie, spadłem.
Widzę w chuj naszych ludzi, nie widzę przeciwników, gdzie mam biec? O, tam zginął to, gdzie tam?
Nie, no weźmy, zmieńmy ten serwer, chodźmy na... No podbój, no.
Nie, gramy na dominacji, kurna, Maki, nie narzekaj.
Ale tu nie, nic się nie dzieje, no to jest takie no...
Później pójdziemy na podbój, jaki masz problem, ludzie.
Gdzie się nie dzieje? Cały czas akcja, napierdalam, kurwa, jak czarną. Co ty pierdolisz? Patrz, goni
To jest
Pingwin plecy.
mnie ziom, ja go gonię tubą, patrz! Pymus tubą przeżył! What the fuck?
O Jezu.
44% życia po kurwa bazuce prosto w pysk. Yeah, Battlefield, kurwa, Battlefield.
Ja to widziałem, nie?
Yeah, nigga, tak ma być, kurwa.
Ja to widziałem. Kurwa, stał w rogu, dostał z bazuki w mordę, ty i dalej stoi, biegnie, skacze, kurna.
Prosto w mordę, kurwa, no.
<laughs>
What the fuck?
O Boże!
Jakie to jest popierdolone, kurwa Boże. Widzisz, że nie grzmisz, przypierdol ta gra za porządnie, no.
Co?
Ej, weźcie, bo teraz pingwinowi się koszmary będą śnić.
Dawaj flagę bierzemy.
Nie, nie, jutro dopiero.
Koszmary pingwinowi się będą po nocach śnić.
Kurwa mać.
No.
<laughs>
Ale to jest popierdolone, ty specjalnie biegłem przez pół mapy z bazuką za chujem, aby mu przypierdolić.
Poważnie?
Prosto, kurwa, in your fucking, kurwa, ugly body, kurwa. I chuj przeżył, kurwa, no.
Poważnie gracie w to?
Tak.
Tak, poważnie, stary. I właśnie przed chwilą z 2 metrów odległości przypierdoliłem w gościa bazuką, a on się ze mnie, kurwa, mnie wyśmiał i mnie zabił.
No ja też, bo wszedłem na konsolę do imprezy i byłem w szoku.
Powiedział, ale kurwa noob i poszedł w chuj.
C, na C, panowie. Na pochybel.
To je!
A ja może któryś z was wie, jak zmienić sobie język w Battle.